Zabili mnie!
No. Już za linię wyleciał.
Jak cię zabili? Wyszedłeś.
Ja wyszedłem.
Za linię.
Za linię, kurwa.
Wyszedłem.
Wyskoczyłeś za linię.
Aha.
<laughs> Jaki debil.
No dobra, to trudno. To chuj. Dobra, to kto wygra, dajesz mu VIPa, japczan w takim razie.
Nie, no to za jednego. Jak on na cheatach wygrał, kurwa.
No kurwa, przecież to...
<laughs> Para do szczania przyjmuje.
Faja, dostałem, przejmuję punkta. No wal go w pizdę
A ten go na...
E!
przecież, kurwa, no wal go!
Ale on jakoś na cheatach rozpierdala ten.
Aha. Dobra. No i Karixer, kurwa, masz bloka w takim razie, kurwa. Kurwy synu. O, już teraz nie znajdę. Dobra, chuj. Jesteście w lobby?
No?
Upo, upo.
Ja nie, ja nie.
Jak nie?
A, dobra, to robię nowe. Zamykam serwer.
Zrób nowe.
Wyjdź z serwera, japczan.
Jak to?
No wyjdź, bo z upem nie gramy. Upo.
No dobra.